Bo przy okazji zdementowałeś też kilka kwestii, bo oprócz tego wycieku wcześniejszego, że zobaczymy ciebie tutaj za stołem jurorskim, pojawiły się też plotki i w sumie takie przykre informacje, że zrezygnowałeś z Tańca z Gwiazdami przez to, że w następnej edycji ma swój udział wziąć Sebastian Fabijański, czyli były partner Julii, z którą jesteś blisko. Jak byś to skomentował? Jak w ogóle zareagowałeś na te wieści w mediach?
No w ogóle, wiesz co, nie zareagowałem, ponieważ nie mam zdania, no po prostu. To jest tak, że każdy może wziąć udział w tym programie i to jest kolej rzeczy. Jakby nie mam zdania na ten temat.
Dobrze, ale tu przy okazji potwierdzamy, że rozmowy trwały długo i...
No tak, to nie jest ten moment, że ja rezygnuję z programu, tak fajnego programu z racji, że jakaś osoba przychodzi.
Tak.
Absolutnie to nie jest prawda. Moje rozmowy, aby zostać jurorem, już naprawdę trwały bardzo długo. No i dopiero teraz to ujrzy światło dzienne.